Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku zagram dla was hashtag piątym odcinku w Among Us. I zobaczymy, kto dzisiaj będzie impostorem tej gry. To nie w tą stronę chciałem wejść, a właśnie w tą online. Wybieram se public game. Wybieram gracza, z którym chcę zagrać. Cruel, Cruel. No i czekamy. Jeszcze cztery graczy nam pozostało, żebym zagrał. Jeszcze tylko jeden gracz. No i pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i start. Gramy. Ten jasno-niebieski gracz to ja. Pamiętajcie o tym. A nazywam się Heavy Krofn. Dobra, muszę tutaj jakieś zadanie porobić w tej grze. Tylko ciekawe, gdzie je znajdę. O, jest komputer, dobrze. Kurde, ktoś mnie zabił. X D. Ktoś, ktoś dokonał na mnie zabójstwa. Teraz będzie głosowanie na tego kogoś, ale ja nie będę mógł głosować, bo dlatego, że zostałem zabity, więc nie mam niestety takiej możliwości, tylko mam możliwość zobaczenia, kto mi to zrobił. Mi się wydaje, że bo to był ten Paop Hilo. Jak nic, to on mi zrobił coś takiego. Paop Hilo i na propriete chat wysyłam confirm, no i gotowe. Chociaż tyle potrafię zrobić, ale resztę z głosowaniem to niestety nie było takiej opcji. Inshum jest impostorem. No i lecisz w dół, kolego. Chciałem tu tylko zobaczyć wiadomości. Ej, ruszamy. Są jakieś zadania tutaj do wykonania? O, jest jakieś. No i proszę bardzo, siatka ochronna jest bezpieczna. O, ktoś znowu nacisnął na guzik i zaczynamy od nowa. No to prezesie, kogo wybierasz?
Prezesie jasnozielony, kogo wybierasz? Kto został impostorem? Jednak nie mogę zagłosować, bo ja nie żyję. Ale to jak nic był Derdo. O, wcześniej stawiam na Paop Hero i teraz właśnie to on spada w dół. Lecimy dalej. Skanowanie. Skanowanie poszło zgodnie z planem. Połączenie zakończone. Co się stało? Jak to nacisnąć? Co się stało? Jest gotowe. Bo myślałem, że przez chwilę zablokowało mnie i nie mogłem nacisnąć X. Do, do góry, do góry. Są jeszcze jakieś zadania do wykonania? O, jest tutaj jakieś. Raz, dwa, trzy. Muszę wpisać kod cyfrowy poprawnie. osiem, dziewięć, dziesięć. No i gotowe. Z matmy zawsze byłem dobry. Do góry, do rączek. Świetnie. No i znowu zabójstwo. Kto tym razem to zrobił? Stawiam na Lex, L X Tuxa. Tego ciemno-niebieskiego z trzy czarnym kapeluszem. L X Tux to zrobił. Dobra, raport już poleciał. Dostanie mu się nieźle. Jeszcze trochę, a wszyscy gracze zostaną automatycznie wyrzuceni z gry. I trzeba będzie zaczynać wszystko od nowa.
Jeszcze nikt nie został impostorem, no to gramy dalej. Zobaczymy, co dalej szykuje na nas gra. Kable popodłączane, wszystko jest ok. No to lecimy dalej. Sala naukowa, tutaj jest coś innego podłączone. Lecimy dalej. Ciekawe, co tutaj jeszcze muszę wykonać. Czy tutaj muszę wejść, żeby wykonać jakieś zadanie? Nie, nie wiem, o co tutaj w ogóle chodzi. X D. Muszę poczekać, aż te procenty spadną do zera, wtedy rakieta wystartuje. A jednak nie. Znowu zabójstwo. Kurde, kto tym razem? No i co panowie, stawiacie tym razem na Derdu czy Lextusa, którego przed chwilą mi odkluczyliście? Wiecie co, ja bym stawiał na Derdo. Nie wiem, co wy na to powiecie, ale to będzie moja opinia. Raport już poleciał. Czekamy. A jednak to Krue, Krue Alt był impostorem. Jeszcze nikt. No kurde. Ale i tak już gra powoli dobiega końca, więc niedługo będę musiał kończyć, bo będę miał wiele roboty do zrobienia poza filmikami. Na przykład zmontowanie jakiegoś innego i lepszego filmiku niż ta gra. Jak wiecie, obiecałem wam jeszcze do zagrania mecz Bayern Monachium kontra Legia Warszawa w FIFA dziewiętnaście, ale to dopiero jak skończę tą grę na dzisiaj, to obiecuję wam, że jeszcze W tym tygodniu, który będzie, to nagram dla was, ale nie obiecuję kiedy. Sami zobaczycie, kiedy nagram dla was ten film, bo jak wiecie, ja nie mam za dużo czasu, więc będzie mi się bardzo śpieszyć dokądś, ale dokąd to tego wam nie powiem. Będziecie musieli poczekać, aż dojdzie ten czas, to dla was nagram mecz Legii Warszawy kontra Bayern Monachium na Allianz Arenie na Nowicjuszu FIFA dziewiętnaście. O, przegraliśmy niestety X D po prostu. To teraz wychodzę stąd, wychodzę z panelu sterowania i wychodzę z tej gry. No dobra, to na dziś tyle na tym moim filmiku. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego mojego odcinka i pozdrawiam wszystkich moich ulubionych widzów. Trzymajcie się ciepło, cześć.